Zastanawialiście się kiedyś, jak zostać maszynistą? Maszynista to osoba uprawniona do samodzielnego prowadzenia pojazdów kolejowych i pociągów na sieci kolejowej. Musi posiadać licencję i świadectwo maszynisty. Zawód maszynisty należy do grupy zawodów regulowanych. Zawód regulowany oznacza, że jest to zawód, którego wykonywanie dozwolone jest tylko po spełnieniu wymogów określonych przepisami prawnymi. Nawiasem mówiąc, obecnie w Polsce jest ponad trzysta osiemdziesiąt zawodów regulowanych. Aby prowadzić pociąg, kandydat musi spełnić określone wymagania dotyczące wieku, wykształcenia, stanu zdrowia, w tym także wymogów fizycznych i psychicznych, oraz odbyć szkolenie i zdać egzamin. W naszym kraju przepisy nakładają także wymóg niekaralności. Uprawnienia maszynisty zdobyte w Polsce będą uznawane także w pozostałych państwach członkowskich Unii Europejskiej. Jakie wymagania trzeba spełnić, aby zostać maszynistą? Otóż każdy kandydat może starać się samodzielnie o uzyskanie licencji. Kolejne szkolenie na świadectwo maszynisty wymaga zatrudnienia u przewoźnika kolejowego lub zarządcy infrastruktury. Co ważne, od kandydatów nie oczekuje się wykształcenia kierunkowego. Niezbędna wiedza zostanie przekazana podczas szkolenia, które łącznie dla licencji i świadectwa, w zależności od rodzaju uprawnień do prowadzenia określonego rodzaju pojazdów, może trwać nawet do osiemnastu miesięcy. Warto podkreślić, że szkolenie i egzamin na licencję maszynisty mogą być finansowane na przykład przez powiatowe urzędy pracy, które posiadają programy finansujące przeszkolenie osoby bezrobotnej do zawodu. Również część przewoźników kolejowych i zarządców infrastruktury kolejowej, podpisując stosowną umowę z kandydatem, decyduje się na sfinansowanie szkolenia i egzaminu. Więcej o zawodzie maszynisty opowie nam Patryk, maszynista w spółce Koleje Mazowieckie. Zapraszam do obejrzenia materiału.
Nazywam się Patryk Działak, pracuję na stanowisku maszynisty instruktora w Kolejach Mazowieckich już od dziewięciu lat.
Mhm.
Od czego dzisiaj zaczniemy? Dzisiaj zaczniemy od pokazania Wam lokomotywy Traxx E U czterdzieści siedem, tak zwanego Hetmana. I przedstawię Wam może pokrótce kabinę, a następnie porozmawiamy sobie, co ten maszynista tutaj w ogóle robi, co do niego należy.
Idealnie, super.
Znajdujemy się w kabinie sterowniczej lokomotywy E U czterdzieści siedem, tak zwanego Traxa. Są to takie szczególne nasze lokomotywki, ponieważ każda z nich jest ochrzczona imieniem innego hetmana. To taki, że tak powiem, nasz smaczek nawiązujący do Królestwa Polskiego i, i, i do tych hetmanów, którzy między innymi również pochodzili z Mazowsza.
Mhm.
Myślę, że to taki ciekawy smaczek historyczno-kolejowy.
Tak, tak.
Co do samej lokomotywy. Lokomotywa jest taką, wydaje mi się, Ewenementem w kolejach mazowieckich, ponieważ nie mamy ich za dużo. Głównie mamy składy złożone z E Z-ów, czyli tak zwanych elektrycznych zespołów trakcyjnych, ponieważ one do takiego ruchu podmiejskiego są dużo wygodniejsze.
Mhm. Mhm.
Natomiast do relacji dalekobieżnych, przyspieszonych i tak dalej używamy z reguły mm, lokomotyw, które ciągną wagony piętrowe, z tego względu, że są one w stanie pomieścić więcej pasażerów, a do tego, wiadomo, mają dużo większy komfort podróżowania na dalszych trasach.
Tak się, tak się rozglądam, bo widzę dosyć sporo przycisków różnych tutaj się znajduje. No, mógłbyś nam troszeczkę tak sprytnie opowiedzieć?
Tak, to jest, to jest urok praktycznie wszystkich nowych taborów, z tym, że um, oczywiście każdy, każdy się różni, każdy ma swoją specyfikę. Co do Traxa, co tutaj mamy? Mamy przede wszystkim panel sterowania radiotelefonem, który służy do nawiązania łączności z dyżurnymi, z kierownikami i tak dalej. Mamy panel diagnostyczny, który służy nam do sprawdzenia wszystkich elementów elektrycznych, pociągowych, sygnałów elektronicznych odnośnie drzwi, kamer, danych pociągu, obsługi zresztą całej tej lokomotywy, ponieważ na tych starszych lokomotywach wszystko odbywało się bardziej manualnie, pneumatycznie, <laughs> mechanicznie.
Mhm.
Natomiast wiadomo, w tym nowym taborze wszystko, wszystko jest już sterowane elektronicznie za pomocą komputerów. Tu mamy główny ekran, który interesuje maszynistę, to znaczy ekran, na którym mamy prędkościomierz oraz wszelkie wskazania prądowe co do napięcia w sieci trakcyjnej i tak dalej, oraz wszystkie joysticki służące do sterowania. Tak bardzo szybko mówiąc, dźwignia, która służy nam do rozpędzania i hamowania elektrodynamicznego tego pociągu, dźwignia tempomatu, która służy do nastawienia konkretnej prędkości na tempomacie, oraz hamulec zespolony, którym wiadomo zatrzymujemy pociąg pneumatycznie, a także hamulec dodatkowy lokomotywy.
Mhm. Mhm. Czy długo trwa nauka posługiwania się tymi wszystkimi przyciskami, dźwigniami?
Jest to złożony temat z tego względu, że w podstawowej wersji szkolenia na maszynistę maszynista w kolejach mazowieckich zdobywa ten tak zwany tabor podstawowy. Są to e, głównie E Z-y, tak, nie lokomotywy, natomiast na same lokomotywy mamy osobną autoryzację na tabor, która trwa w zależności od sprzętu określoną liczbę godzin e, i służy po prostu do samego takiego mm, szkolenia czysto, czysto taborowego, tak?
Mhm.
Czyli jak dany pociąg dokładnie obsługujemy, ponieważ te podstawy są nabywane w szkoleniu na, na świadectwo maszynisty, a jest to już taka, powiedzmy, wiedza specjalistyczna odnosząca się do każdego z taborów.
Pociągu. Jak wygląda system czasu pracy maszynisty?
System czasu maszynisty jest bardzo specyficzny z tego względu, że nie jest to praca na osiem godzin od ósmej do szesnastej, prawda, tylko troszeczkę bardziej skomplikowana sprawa.
Aha.
Służby trwają z reguły od ośmiu do dwunastu godzin.
Mhm.
Rozpoczynają się o różnych porach dnia i, co należy podkreślić, przede wszystkim i w nocy.
Mhm.
Dlatego też ta praca wymaga wielu I wyrzeczeń, i poświęceń, jeżeli chodzi właśnie o to takie przygotowanie się. Na pewno zaburzenie sobie rytmu dnia i nocy, no bo taka specyfika. Zmiany z reguły zaczynają się i kończą w jednym miejscu, hmm. czyli po prostu rozpoczynamy w danej stacji naszą służbę, a następnie wykonując jakieś kilka połączeń w tej samej stacji po ośmiu tudzież dwunastu godzinach tą pracę kończymy.
Mhm. Na przykład jeżeli chodzi o takie zdarzenia losowe, jakieś nagłe zasłabnięcie, osłabnięcia, no potrzeba wyjścia, wiadomo, zdarza się to. Jak wtedy reagujecie? To jest jakiś przycisk awaryjny, że stop, ja już dalej nie mogę jechać?
Znaczy mamy urządzenia, które, że tak powiem, przy takich rzeczach nas bronią, tak? Mam na myśli tutaj S H P, tak zwane, czyli samoczynne hamowanie pociągu. Są to elektromagnesy, które wzbudzają system hamowania pociągu w trakcie zbliżania się do semafora, do tarczy ostrzegawczej, do tarczy ostrzegawczej przejazdowej i tak dalej.
Mhm.
I jeżeli maszynista nie wykaże się czujnością, tak? Nie, nie zbije uruchomionego tego systemu, ten pociąg się zatrzyma.
Mhm.
To samo również tak zwany czuwak, tak? Czuwaki jeszcze dzielą się na aktywne, pasywne, to już powiedzmy większa, większa szczegółowość tego, aczkolwiek czy taki, czy taki czuwak działa w ten sam sposób, czyli po prostu co sześćdziesiąt sekund się wzbudza i jeżeli maszynista nie wykaże się czujnością, nie zbije wzbudzonego czuwaka, pociąg się zatrzyma.
Mhm. Czy tutaj w kabinie zawsze maszy- maszynista jest samotny, czy ma jakiegoś partnera, który z nim jeździ?
W zależności od pociągów, ponieważ na ten moment, jak rozmawiamy jeszcze, to w Polsce przepisy zezwalają na jazdę, dwu-, znaczy zezwalają, nie zezwalają na jazdę powyżej stu trzydziestu godzin, jeżeli nie mamy zabudowanego systemu E T C S. To jest, może nie, nie wchodząc w szczegóły, wyższy poziom bezpieczeństwa, taki następny, kolejny etap rozwoju czuwaka i S H P, który dba właśnie na temat, właśnie dba o to bezpieczeństwo.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli nie mamy tego E T C S-u, to w pociągach, które jeżdżą powyżej stu trzydziestu kilometrów na godzinę, musimy mieć tego pomocnika, chociaż już to taka stara nomenklatura kolejowa, ponieważ już nie jest to pomocnik, to jest drugi maszynista, tak?
Drugi maszynista.
Nie ma już stanowiska pomocnika na polskiej kolei, ponieważ instrukcje już tego nie przewidują. To zawsze jest druga osoba wchodząca w skład drużyny trakcyjnej. Zwykle maszynista.
Czy taki, czy na przykład maszynista jako mentor, ten opiekun, który kształci młode osoby do tego zawodu, ma takiego młodego ucznia tutaj przy sobie, czy...
Tak, to jest jeszcze taki drugi przypadek, gdzie, gdzie zdarza się towarzystwo w kabinie i jest to właśnie tak zwany pracownik szkoleniowy w trakcie wyjeżdżania swoich godzin na szkoleniu.
Mhm. Mhm.
Trzeba takich godzin wyjeździć tysiąc siedemset, także troszeczkę tego jest.
Ojej.
Więc jesteśmy z tym maszynistą mentorem, tak jak powiedziałeś, dobra nazwa, ponieważ właśnie od tego jest ten maszynista, żeby nauczyć, przekazać tą taką praktyczną wiedzę, tak?
Mm. Tak.
Bo co innego teoria, gdzie siedzimy na wykładach, które zdarza mi się prowadzić, tak?
Mhm.
A co innego, jak już fizycznie, praktycznie na szlaku pokazujemy te tajniki.
A czy tak z doświadczenia były takie osoby, które rozpoczęły tą ścieżkę kariery i chciały zostać maszynistą, ale się poddały z jakichś względów, na przykład, że za długo to trwało, czy to nie było dla nich dla, do przeskoczenia, jakaś ta wiedza praktyczna?
Wydaje mi się, że za długo to może nie, z tego względu, że każdy, kto przychodzi, jest świadom tego, ile to szkolenie trwa, tak? Ten proces szkolenia na maszynistę to są dwa lata i, i na to trzeba być gotowym, tak?
Mhm. Mhm.
Natomiast wiadomo, są różne inne sytuacje życiowe, nieżyciowe, zdrowotne oczywiście, gdzie tak, zdarzało się, że trochę tych kandydatów odpada.
Na przykład zdrowotne, może nagle coś się wydarzy.
Też, też trzeba sobie zdać sprawę, że te dwa lata to jest okres takiej naprawdę wytężonej nauki, ponieważ tych elementów do poznania jest naprawdę bardzo dużo. Tak? I odnosząc się co do kwalifikacji takiego kandydata na maszynistę, też wiadomo, jest ta bariera dla ludzi, którzy nie są po kolejowym wykształceniu.
Mhm.
Jeżeli ktoś już miał do czynienia w technikum, w szkole kolejowej, tak, to na temat pewnych rzeczy ma pojęcie. Tak? Natomiast kandydat, który przychodzi zupełnie bez tej kolejowej szkoły, musi dać z siebie więcej.
Wszystko od początku. No właśnie, tak nawiązujesz już do edukacji. Czy jakie trzeba spełnić warunki, żeby zostać maszynistą, jeśli chodzi o wykształcenie? Są jakieś?
Tak, są. Jeżeli chodzi o wykształcenie, może nie jest to taki duży problem z tego względu, że szkoła kolejowa, mechaniczna, elektryczna jest preferowana. I to, co mówiłem, na pewno jest to dużo łatwiejsza droga dla kogoś, kto chciałby zostać tym maszynistą.
Mhm.
Natomiast zdarzało się wiele przypadków, zresztą ja też jestem <laughs> jednym z takich przypadków, że tej szkoły kolejowej nie miałem. Nie był to, powiedzmy, gdzieś tam mój plan na przyszłość.
Mhm.
E, aczkolwiek dałem sobie radę, musiałem więcej rzeczy, że tak powiem, przyswoić dokładnie w tym samym czasie, co koledzy po szkołach kolejowych, ale da się to zrobić.
Mhm.
To nie jest rzecz niemożliwa, że tak powiem.
Czyli podsumowując najkrócej, po liceum ogólnokształcącym też można próbować, czy nie?
Mm, tak, oczywiście można. Ja akurat jeszcze miałem przerwę na, na studia, że tak powiem.
Aha.
Zupełnie, zupełnie też inna branża, aczkolwiek dałem sobie tutaj radę.
Mhm.
Zresztą studia kolejowe kończyłem już będąc na kolei.
Y, Czy dzień maszynisty wygląda tak, że cały dzień spędza w kabinie, czy macie jeszcze różne inne zadania, które musicie wykonywać przed odjazdem, po?
Czy oczywiście ta praca typowo, że tak powiem, jeżdżona to jest gdzieś powiedzmy jakieś pięćdziesiąt procent tego, co maszynista wykonuje.
Mhm.
Wiadomo, są różne przejścia, odpoczynki, które, które tam są dla nas, żeby się zregenerować przed kolejną trasą, aczkolwiek też mamy bardzo dużo czynności właśnie związanych z przygotowaniem pociągu.
Wszystkie te aspekty techniczne co do oględzin składu, części jezdnych, części biegowych, pudła, tak dalej, które, które do nas należą, wykonujemy głównie na sekcji, ponieważ tutaj mamy pełne przyjęcie taboru, tak? Tutaj pociąg, który z jakichś względów by się nie nadawał do jazdy, musi być naprawiony, przygotowany, tudzież wymieniony, jeżeli nie ma na to odpowiedniego czasu.
Hmm.
Także są, są te czynności, jest ich naprawdę sporo.
Mhm.
To się tak wydaje, nie wiem, czy zdążymy tutaj o wszystkich opowiedzieć odnośnie sprawdzenia właśnie tych urządzeń czujności, sprawdzenia prawidłowości pracy tachografu, który rejestruje wszystkie parametry, radiotelefonu, radiostopów, wszystkich innych elementów.
Mhm. Okej, czyli to wszystko przed każdym startem trzeba sprawdzić.
Tak, pociąg musi być przygotowany, ponieważ im więcej i im rzetelniej zrobimy to tutaj na sekcji, tym mniejsza szansa, że coś e, niespotykanego nas trafi, że tak powiem.
A jak wyglądają na przykład przerwy w waszej pracy? Macie jakieś przerwy? Jak one wyglądają?
Przerwy są, e, przerwy są e, bardzo różne z tego względu, że różnie w zależności od służby, którą mamy, e, w różnych miejscach one nas spotykają. Tak? Możemy być w stacji zwrotnej, gdzie e, na przykład mamy jakieś swoje gniazdo, pokój socjalny, w którym możemy ten czas spędzić. E, aczkolwiek też są takie stacje zwrotne, w których takich pokojów nie ma i ta przerwa jest dla nas tutaj w tym stanowisku na taborze i tutaj je spędzamy. Wiadomo, jeżeli jest pokój, można sobie przygotować ciepły posiłek, kawę, herbatę, tak? A tutaj już w kabinie niekoniecznie.
Mhm. Y, wiadomo, Polacy za bardzo nie lubią rozmawiać o wynagrodzeniu, ale jak na przykład się kształtuje takie wynagrodzenie rynkowe na tej pozycji?
Myślę, że jest to uzależnione od naprawdę wielu czynników. Na pewno ma tutaj kwestia doświadczenia spore znaczenie, ponieważ ta pensja, wiadomo, na początku jest mniejsza, potem większa. Jest też kwestia wszelkich dodatków, tak? Im więcej jeździmy, tym więcej zarabiamy, aczkolwiek to też jest taka specyfika spółek, tak?
Mhm.
Różne spółki mają różne systemy wynagrodzeń, także też ciężko mi się odnieść do wszystkich.
Tak. Tak, trze-, trzeba sprawdzić na portalach, y, różnych społecznościowych, jak to wygląda i się kształtuje.
Tak. Myślę, że jest to pensja akceptowalna,
Za to zaangażowanie. Tak?
aczkolwiek, znaczy może zaangażowanie. Ja uważam, że jest to na pewno pensja dość satysfakcjonująca pod kątem naszego kraju ogólnie, aczkolwiek jeżeli weźmiemy pod uwagę wszystkie aspekty tego, jak ciężka jest to praca i ile wymaga, to na pewno można byłoby mieć
Mhm. No tak, bo to jest jednak kilka lat przygotowań, no i potem dopiero, y, praktyka, praktyka i praktyka.
dokładnie, dokładnie i, i wymagań zdrowotnych, formalnych, tak, odnośnie wiedzy, którą trzeba spełniać, e, pracy w nocy, w święta, wiadomo.
Y, czy maszynista też ma taki dress code, y, wymagany, czy może chodzić w dowolnych ubraniach?
Yy, Mimo tego, że maszynistę bardzo rzadko widać, To mamy swoje mundury kolejowe, taki, który właśnie aktualnie na sobie mam. I tak, zawsze staramy się być, że tak powiem, pod pełnym krawatem. Wiadomo, w lato można sobie pewne elementy odpuścić, no ale, ale jednak staramy się trzymać tego dress code'u.
Co mógłbyś, Patryk, powiedzieć młodym osobom, które zastanawiają się, jak dalej się kształcić, co robić w życiu, może gdzie pracować? Co byś im doradził? Warto czy nie warto zostać maszynistą?
Powiem tak, jako że nigdy nie planowałem tym maszynistą być, nie byłem jakimś miłośnikiem kolei przed przyjściem tutaj, uważam, że warto. Ta praca potrafi wciągnąć, zainteresować, mimo trudów i, i różnych nieprzyjemnych sytuacji, które no siłą rzeczy się zdarzają, ale chyba jak w każdej pracy, jest ona bardzo satysfakcjonująca i bardzo ciekawa. Codziennie, co prawda przez to okno, ale jednak ten krajobraz się zmienia i, i, i tak naprawdę sympatycznie się pracuje. Mnie zawsze, że tak powiem, uśmiech na twarz wchodzi, jak ktoś opowiada o tym, jak lubi zachody słońca, wschody słońca. No tutaj jest to taki, że tak powiem, element codzienności, tak? Może, może nie zawsze, ale, ale, ale tych pięknych widoków, natury, krajobrazów mamy tutaj sporo. Na szlakach mazowieckich umiarkowanie, aczkolwiek jeżeli ktoś by chciał zostać maszynistą w jakichś terenach górskich, jest to naprawdę cudowna sprawa.
Urokliwe. Obowiązki maszynisty to nie tylko praca w kabinie maszynisty, ale również dookoła pociągu, tak?
Dokładnie, to kabina jest tak jakby tylko tym miejscem, z którego tym pociągiem sterujemy, tak? Cała inna obsługa pociągu jednak odbywa się tutaj na zewnątrz, tak? Ponieważ wszystkie te elementy są tutaj. Podstawową taką czynnością przy przyjęciu pociągu na sekcji jest sprawdzenie, takie dokonanie oględzin technicznych, które polega po prostu na sprawdzeniu prawidłowości wszystkich tych elementów, które na lokomotywie czy na wagonach mamy, a także nawet taka ogólna, tak, żeby wyłapać gdzieś te takie podstawowe usterki, które mogłyby wystąpić, tak?
Mhm.
Tu, tutaj od tego zależy, że po prostu mm, bezpieczeństwo przewozu.
I, mm, czyli takie podstawowe oględziny dookoła też stosujecie, czy to raczej...
Tak, dokładnie. No mamy tutaj pod, pod każdym miejscem, tak, czy pod lokomotywą, czy pod wagonami mamy te zestawy kołowe, elementy hamulcowe, elementy pneumatyczne, na które trzeba po prostu zwrócić uwagę, tak, czy wszystko jest w porządku, czy nic się nie urwało, nie zepsuło, tak już bardzo prosto, prosto mówiąc.
Mhm. Mm. Przechodząc może troszeczkę dalej, zobaczymy, jak wygląda przód pociągu, bo to jest dosyć fajny model, warto zobaczyć. A co na przykład w temacie oświetlenia tego, bo wiadomo, w samochodzie przed rozpoczęciem trasy obowiązkowo trzeba sprawdzić stan świateł i takich innych rzeczy.
Tak.
Jak jest to u Was, jeśli chodzi o pociągi?
I w pewnym sensie u nas wygląda to bardzo podobnie, ponieważ Wszystkie takie elementy czysto samochodowe również mamy, tak? Więc też są te światła, które trzeba sprawdzić, czy świecą, zarówno te światła przednie, jak i tylnie, czyli tak zwane to oświetlenie P C jeden, P C dwa i tak dalej, i tak dalej, które wynikają z instrukcji. Także trzeba sprawdzić każdą tą żarówkę, czy działa. Musimy sprawdzić wszystkie przewody pneumatyczne, w których idzie powietrze, tak? Ponieważ
Mhm.
podstawowym hamulcem każdego pociągu w Polsce jest hamulec pneumatyczny, tak? Czyli w zależności od szczelności i prawidłowości działania tych urządzeń zależy, czy ten pociąg po prostu poprawnie hamuje, poprawnie, że tak powiem, działa, tak? Mamy również inne elementy typowo mechaniczne, tak? Czyli hak tak zwany do zapięcia tych wagonów, ponieważ tą lokomotywę możemy sobie zapiąć z jednej strony wagonów, z drugiej strony wagonów. Mamy zgarniacze, które służą do usuwania e, też śniegu, po prostu wszelkich niepożądanych rzeczy, które na szynach mogłyby się znaleźć, tak?
Śniegu czy takich innych rzeczy?
Służą do tego, żeby ochronić po prostu wszystkie elementy pneumatyczne i hamulcowe, które znajdują się już dalej pod, pod lokomotywą.
Mhm.
Mamy tak zwane też zderzaki, absorbery, które służą do przejęcia energii uderzeniowej, gdyby coś nam się stało z tej strony. Też musimy sprawdzić poprawność ich działania. Tutaj mamy z boku takie znaczki kontrolne, które sugerują nam, czy ten zderzak jest gotowy do, tej, do pracy, czy nie. Ponieważ jeżeli ten znaczek byłby schowany, a kołnierz tego, że tak powiem, troszeczkę rozszczelniony, wtedy mielibyśmy sytuację, że ten zderzak już po prostu został kiedyś uderzony i nie zadziała poprawnie po raz kolejny.
Mm.
Także to też jest taki element, gdzie maszynista po prostu musi wyjść i na gruncie zobaczyć, czy wszystko jest w porządku.
Oględziny zrobić.
Dokładnie.
To jest zarówno i przód, i tył pociągu, tak?
W zależności tak od tego, jak to podczepimy. Zresztą w ogóle wagony push-pulla, tak, są bardzo śmieszne z tego względu, że czasami zdarza się, że lokomotywa jest po prostu z tyłu, a my sterujemy sobie z wagonu sterowniczego znajdującego się z drugiej strony.
Po takich oględzinach następnie już co? Kierujemy się bezpośrednio do kabiny, tak? Już.
Znaczy musimy jeszcze oczywiście sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie również na wagonach, ponieważ z...
Czy na wagonach? Jeżeli chodzi, czyli od środka, tak? Wchodzicie do środka, do wagonu.
Wchodzimy do środka z tego względu, że raz musimy sprawdzić takie podstawowe wyposażenie odnośnie skrzynek narzędziowych czy innych elementów, chociaż to bardziej na E Z-ach niż na wagonach, aczkolwiek tutaj też pewne rzeczy trzeba sprawdzić, poprawność działania hamulców ręcznych na wagonach, czyli wszystkie takie elementy e, zarówno robimy na lokomotywie, jak i na wagonach, po prostu, żeby mieć pewność.
Mhm. Mhm. Może przejdźmy zobaczyć, jak to wygląda od środka.
Proszę. Ten wagon uruchomić. Tutaj na pomostach znajdują się szafki elektryczne, które służą do sterowania każdego wagonu, tak, do załączenia baterii, sterowania klimatyzacją, oświetleniem, wszystkimi tymi elementami.
Mhm.
Chociaż tutaj bardziej funkcję pełni kierownik pociągu. My staramy się w porozumieniu z nim na przyjęciu takiego składu po prostu sprawdzić poprawność działania tego wszystkiego, sprawdzić działanie hamulca postojowego, sprawdzić wyposażenie w gaśnice, które, które też powinny się na tym składzie znajdować, czyli wszystkich tych takich elementów, nie ukrywajmy, bezpieczeństwa, tak?
Mhm.
I komfortu, komfortu podróży.
Mhm, czyli też wychwytujecie wszystkie ewentualne błędy, które na przykład kierownik pociągu nie dopatrzy. Jakieś nie, nie błędy.
Znaczy może, może nie w ten sposób, tylko po prostu uzupełniamy się w tej pracy z tego względu, że my uruchamiamy lokomotywę i, że tak powiem, dajemy wysokie napięcie tutaj na wagony, a następnie kierownik uruchamia ten wagon i musi też sprawdzić, czy działają poprawnie wszystkie przetwornice, ponieważ z wysokiego napięcia musimy przetworzyć to na niższe, tak?
Mhm.
Na dwieście trzydzieści, na trzy razy czterysta, które po prostu pomagają nam sterować tu wszystkimi elementami takimi jak klimatyzacja, oświetlenie, praca drzwi, systemu informacji podróżnego i tak dalej, i tak dalej, wiadomo.
Czyli, czyli gracie cały czas w jednej drużynie. A jakie jeszcze są funkcje, które się pojawiają w takim pociągu, jeśli chodzi o pracę? Bo jest maszynista, jest kierownik, tak, pociągu jeszcze?
I tutaj z reguły w drużynie jest jeszcze konduktor, tak, który uzupełnia kierownika pociągu, no z tego względu, że jednak jest to bardzo pojemny skład i dosyć dużo ludzi się tutaj zmieści, więc ta cała odprawa handlowa i tak dalej jednak wymaga troszeczkę większego natężenia pracy.
Usiedliśmy sobie na chwilkę na pokładzie Sandeka, tak?
Tak, tego naszego słonecznego pokładu od P E S Y.
Sandeka. Żeby porozmawiać troszeczkę o kompetencjach, pożądanych kwalifikacjach, o drodze do stanowiska maszynisty.
Dokładnie.
Jak to wszystko wygląda? Powiedz, Patryk, od początku.
Jest to dość długa droga, tak jak już wspominaliśmy, tak, to są mniej więcej dwa lata szkolenia. Cała ta przygoda zaczyna się oczywiście od kwalifikacji u pracodawcy, następnie mamy badania medyczne, które, na których no, niestety odpada najwięcej kandydatów, z tego względu, że te wymagania zdrowotne dla kandydatów są naprawdę bardzo wyżyłowane, zwłaszcza na tych pierwszych badaniach. Co prawda mamy jakieś propozycje zmiany tego rozporządzenia, aczkolwiek nie chciałbym tutaj jeszcze wchodzić w szczegóły, bo zobaczymy, jak to finalnie oczywiście wyjdzie. Cóż następnie? Następnie odbywamy taką podstawowe, znaczy takie podstawowe szkolenie na licencję maszynisty. Tak? To jest mniej więcej około dwóch miesięcy wykładów wraz z, z zakończeniem tego egzaminem kwalifikacyjnym na licencję maszynisty, która tak naprawdę uprawnia nas przede wszystkim do dalszego, dalszej możliwości szkolenia na świadectwo maszynisty.
Mhm. Mhm.
Dopiero gdy zdobędziemy to świadectwo maszynisty, możemy pełnoprawnie prowadzić pociąg w danej spółce. Co do samego szkolenia na świadectwo maszynisty, jest część oczywiście praktyczna i część teoretyczna. Teoretyczna, wiadomo, są to wykłady, różne szkolenia takie, że tak powiem, terenowe na danym taborze, które pokazują nam pewne elementy, które są na, na składzie i uczą takiej praktycznej wiedzy, więc to jest takie, powiedzmy, pół teorii, pół praktyki. I oczywiście już taka czysta, czysta praktyka dnia pracy maszynisty, tak? Czyli po prostu przebywanie z tym starszym maszynistą, który zabiera nas na swoją służbę I wraz z nim wykonujemy te wszystkie czynności. Wiadomo, na początku jako obserwator, potem jako, e, nazwijmy to w cudzysłowie, pomocnik, tak? Żeby, żeby też dotknąć wszystkich tych elementów e, i poznać je od tej praktycznej strony.
I jak długo trwa ta praktyczna nauka wraz z opiekunem na pokładzie?
Minimum jest to tysiąc siedemset godzin, łącznie biorąc pod uwagę ten okres obserwatora i potem ten okres już takiej jazdy, jazdy po prostu taborem.
Mm. Czy to jest tak właśnie, że to jest po dwanaście godzin, czy jakiś inny system tutaj podziału?
Tutaj dokładnie tak samo jak w pracy maszynisty, tak?
Tak samo.
Mamy po prostu wyznaczonego mentora, tak jak powiedziałeś, bo podoba mi się bardzo ta nazwa, z którym jeździmy i w zależności od tego, jakie on ma służby. Czasami jest to osiem godzin, czasami dwanaście, czasami jakieś dziesięć i pół. Także tutaj akurat bardzo różnie bywa, aczkolwiek, aczkolwiek powoli do celu, do tych tysiąca siedmiuset godzin zmierzamy.
Ty, Patryk, poza tym, że jesteś maszynistą, to jeszcze jesteś instruktorem praktycznej nauki zawodu, tak?
Tak, tak, od trzech lat, znaczy może tak, moje stanowisko to maszynista-instruktor, tak, czyli od trzech lat e, poza czynnościami maszynisty, które również wykonuję, tylko już w dużo mniejszym e, czasie, e, to po prostu prowadzę różne szkolenia, kursy, autoryzacje na dany tabor. Do tego zajmuję się kontrolą pracy maszynisty, prowadzę jazdy instruktażowe, takie, które mają na celu gdzieś tam bieżące przypomnienie tego, jak coś poprawnie wykonywać. Prowadzę pouczenia okresowe. Jestem też członkiem komisji wypadkowych, czyli biorę udział w badaniu wypadków kolejowych, biorę udział w egzaminowaniu kandydatów na maszynistę, w, przy rozszerzaniu świadectw. Także to takie stanowisko bardzo, bardzo, e, mające bardzo, bardzo dużo elementów e, do zrobienia.
Mhm. A jakbyś miał coś powiedzieć o tych kandydatach właśnie, nie? Do pracy, jak ich oceniasz? Czy oni są, za, są zaangażowani na pewno, bo chcą, ale czy, czy te ich możliwości, ich predyspozycje, ich do tego predys, predys, <laughs> jak to się mówi?
Znaczy, jest to taka bardzo indywidualna sprawa, tak? Nie chcę, nie chcę tutaj kogoś szufladkować i, i, i mówić, że jest gorszy czy lepszy, tak? To naprawdę bardzo indywidualna sprawa. Mamy na pewno, e, widzimy to zaangażowanie. Wiadomo, u jednych jest mniejsze, u drugich większe. Aczkolwiek nam zależy na tym, żeby ten efekt końcowy był podobny, tak? Ponieważ też wiemy i zdajemy sobie z tego sprawę, że każdy ma różne predyspozycje, tak?
Mhm.
Jeden potrzebuje mniej, drugi potrzebuje więcej. Aczkolwiek po to mamy potem egzaminy końcowe, tak, na to świadectwo maszynisty, gdzie sprawdzamy i weryfikujemy, czy te dwa lata, które ten człowiek spędził tutaj na nauce, wykorzystał, czy niestety musi jeszcze się dociągnąć, zostać dłużej, bo tak jak mówiłem, te tysiąc siedemset to jest takie minimum.
Mhm.
Niektórzy potrzebują więcej tego czasu i to szkolenie się, wiadomo, z automatu wydłuża.
Tak. A jakimi cechami charakteru powinien się cechować taki idealny kandydat, który chciałby się zdecydować na tą ścieżkę? Są takie?
Czy to też zależy od okoliczności?
Myślę, że też zależy, aczkolwiek są takie podstawowe, tak? Ten możliwość zachowania tego spokoju, tak? Ta odporność na stres, działanie, tudzież może poprawność działania w warunkach utrudnionych, tak? Ponieważ wszystko się może zdarzyć, jak to mówią, prawda?
Mhm.
I też zależy nam, żeby ten kandydat sobie dawał, dawał z tym radę. Wiadomo, trzeba też potrafić przygotować się już tak może nie w pracy, a przed pracą, tak? Ponieważ tak jak rozmawialiśmy, gdzieś ten podział rytmu dnia i nocy jest zaburzony, więc też trzeba potrafić sobie, potrafić się przygotować do tego, tak?
Mhm.
Należycie odpocząć, przyjść do tej pracy przygotowanym, wypoczętym. To też nie jest łatwe, tak? To się wydaje, że gdzieś nie jest element pracy, ponieważ jest poza tymi godzinami, a jednak też trzeba na niego zwrócić uwagę.